Dzień dobry, witam serdecznie w kolejnym odcinku Ekspresu Frankowiczów. Dzisiaj dla nas bardzo ważny dzień. Kamil Chwiedosik jest ze mną oczywiście, ponieważ w tej chwili, w tym momencie odbywa się piknik rodzinny społeczności Życia Bez Kredytu.
Siódme urodziny Życia Bez Kredytu.
Czyli 100 lat. Nie obrazimy się, jak nam zaśpiewacie albo odwiedzicie nasze social media i tam wpiszecie w komentarzach to, co o nas myślicie. Będziemy naprawdę bardzo zadowoleni. A teraz powinieneś mnie przedstawić.
Oraz Zbigniew Urbański, jakby kto nie wiedział.
No właśnie. Drodzy Państwo, teraz zapraszam do obejrzenia skrótu wiadomości i informacji, które Kamil będzie oczywiście komentował w dzisiejszym programie. Od kiedy są liczone odsetki ustawowe w sprawach sądowych? Jaką korzyść osiągają frankowicze? Kredyty frankowe nie są już zmorą dużej ilości członków społeczności Życie Bez Kredytu. Łącznie przypieczętowaliśmy ponad 600 prawomocnych wyroków i zabezpieczeń roszczeń. Piknik rodzinny społeczności Życie Bez Kredytu. Siódme urodziny ŻBK. Kolejne prawomocne wyroki, kolejne banki, które musiały się poddać wyrokom sądów. Millennium Bank, Polbank, Alior Bank, Deutsche Bank i oczywiście mBank. Fragmenty programu Katarzyny Urbańskiej Okiem byłej frankowiczki. Odpowiedzi na pytania internautów. Drodzy Państwo, rozpoczynamy od pierwszego tematu. Kamil gotowy, bo to będzie pytanie. Od kiedy są liczone odsetki ustawowe w sprawach sądowych? Jaką korzyść osiągają frankowicze? To wszystko oczywiście wie Kamil Chwiedosik. No właśnie, jaką korzyść? Ja wiem, jaką korzyść osiągają frankowicze. Przynajmniej jaką osiągnęła moja żona.
A żebym ja to wiedział. <laughs> O, to tak, no właśnie, to ty wiesz, od kiedy została odsetki również zasądzone i pamiętam, że to było dosyć dużo tych odsetek na tamten czas, bo i kwota niemała i też i okres.
Teraz by było jeszcze więcej.
No teraz tak, no bo teraz wiemy, że już mamy 11,5% w skali roku, więc po 3 latach procesu, jakby nie patrzeć, frankowicz dostaje dodatkowo 33-34%, biorąc pod uwagę dzisiejsze oczywiście stopy procentowe, dodatkowo kwoty zasądzonej, więc to tych kwot, które my dochodzimy, wygrywamy w sądzie, łatwo sobie każdy może policzyć, że są to kwoty rzędu 150, 200, a nawet czasami jeszcze większe kwoty. Samych odsetek zasądzonych ponad zasądzoną kwotę Nasz rekordzista do tej pory ma 255 tysięcy już zwróconych odsetek z banku, przy czym, i tutaj trzeba zaznaczyć, no wtedy jeszcze jak ta sprawa jego trwała, te stopy procentowe nie były takie wysokie, wobec tego ci, powiedzmy, frankowicze, którzy jeszcze czekają na wyrok i no, powiedzmy ten wyrok zapadnie za rok, za 2 lata, biorąc pod uwagę dzisiejszą stopę procentową, no to odzyskają bardzo dużą kwotę, co najbardziej cieszy, no bo to jest ten, jak wiele osób już pisze w komentarzach, to jest nagroda za oczekiwanie. Natomiast od kiedy liczymy? No, przede wszystkim, aby dokładnie dowiedzieć się, od kiedy i jaka linia orzecznicza się w tym zakresie ostatecznie ugruntuje, no to pewnie będziemy musieli poczekać do wyroku TSUE, gdyż polski sąd w osobie asesora Michała Maja z Sądu Rejonowego w Warszawie przy ulicy tutaj Marszałkowskiej zdecydował o zadaniu pytania prejudycjalnego, które to właśnie TSUE ma odpowiedzieć. Między innymi będzie to dotykało również kwestii tego, od kiedy powinny być liczone te odsetki. Natomiast od razu chcę powiedzieć, że w przypadku frankowiczów, gdzie składamy pozwy, jest to tak zabezpieczone, czyli od razu są składane między innymi oświadczenia o znajomości skutków nieważności umowy, jest całe roszczenie o stwierdzenie nieważności umowy, jest cała procedura przygotowująca do tego, aby te odsetki, jak to się mówi kolokwialnie, leciały już w momencie złożenia pozwu. Także tutaj na 99% mogę powiedzieć, że odsetki będą liczone od dnia, w którym pozew dotarł do banku, doręczony przez sąd. Oczywiście nie później, bo są możliwe też wcześniejsze dochodzenie odsetek, chociażby od wezwania do zapłaty. Oczywiście wiemy o tym, że istnieje jakaś linia orzecznicza, która wskazuje, że odsetki liczy się od późniejszego terminu, od terminu, który powstał gdzieś w momencie procesu. Są różnego rodzaju zarzuty materialno-prawne od strony banku, które też poniekąd mogą tamować czas trwania tego okresu odsetkowego, ale generalnie rzecz ujmując, można pamiętać o jednej najważniejszej w zasadzie rzeczy dla frankowiczów, że to jest dodatkowe roszczenie odsetkowe, że przede wszystkim chodzi o zwrot nienależnego pobrania świadczenia na zasadzie teorii dwóch kondykcji, no a odsetki, tak jak sami widzicie, tak jak mówił Zbyszek, no są pokaźne, także absolutnie jest to dodatkowa nagroda za czas oczekiwania na wyrok.
Znaczy ja tych odsetek nie widziałem, powiem Ci szczerze.
Aha.
No niestety nie udało się.
<laughs>
Kamila, powiedz mi, czy do orzeczenia wyroku TSUE coś się zmienia, czy jest tak jak było? Te odsetki są naliczane i będą wypłacane. Czy musimy czekać na wyrok, na orzeczenie TSUE?
Nie, będą oczywiście wypłacane. No, miejmy nadzieję, że w żaden sposób dla sądu nie będzie stało na przeszkodzie, aby wydać wyrok w zakresie tylko i wyłącznie odsetek, biorąc pod uwagę to, że właśnie to pytanie prejudycjalne jest zadane. Natomiast no, generalnie rzecz ujmując, naprawdę na dzień dzisiejszy linia orzecznicza, jak i nawet przepisy wynikające wprost z kodeksu cywilnego, no wskazują, że te odsetki, o ile oczywiście Te daty mogą się różnić o kilka, kilkanaście dni w zależności od interpretacji przez dany skład sędziowski. No to tak naprawdę najczęściej w naszych sprawach jest to 90, powiedzmy 5% przypadków, odsetki są co najwyżej ucinane od dnia takiego, jaki oczekiwaliśmy, na przykład od dnia złożenia pozwu do dnia doręczenia pozwu, czyli kilka tygodni. To jest żadne ucięcie odsetek, więc w tym zakresie akurat te kwoty i tak, i tak będą naliczane za okres około 3 lat, więc tak jak już mówiłem, to jest około 1/3 kwoty dochodzonego roszczenia, czyli jak na przykład ktoś dochodzi 500 tysięcy, no to będzie 150 tysięcy, jak ktoś dochodzi milion, to będzie 300 tysięcy i tak dalej, i tak dalej.
A teraz Kamil będzie się chwalił, ponieważ <laughs> kredyty frankowe nie są już zmorą dużej ilości członków społeczności Życia bez kredytu. Powiedz, Kamil, ile do tej pory macie prawomocnych wyroków i zabezpieczeń roszczeń?
Tak jest. No, powiem tak, to są ogromne kwoty, których frankowicze nie muszą płacić miesięcznie, tak? Czyli mówimy tutaj o tym przede wszystkim w zakresie tego, co mogą Państwo przeczytać w artykule, który dla Państwa przygotowaliśmy. Natomiast no, sumujemy to dlatego, że te prawomocne wyroki, jak i też zabezpieczenia roszczeń, o czym również warto wspomnieć, są czynnościami, które powodują to, że frankowicze już nie muszą płacić. No więc oczywiście, skoro mam prawomocny wyrok unieważniający, stwierdzający nieważność umowy na zasadzie teorii dwóch kondykcji, no to oczywistym jest, że frankowicze już nie muszą płacić, bo po prostu nie ma tej umowy. Natomiast również środkiem do zaprzestania płacenia rat jest wniosek o zabezpieczenie roszczenia, gdzie sąd wydaje postanowienie właśnie w zakresie tego, że normuje prawa i obowiązki stron na czas trwania tego postępowania do prawomocnego wyroku, a na prawomocny wyrok wiadomo jaki będzie, co prowadzi właśnie do tego, że już na tym etapie, czyli średnio 3 miesiące po złożeniu pozwu, te kilkaset osób już nie musi płacić rat, także bardzo to cieszy nas i no zakładam, że ta liczba będzie stale rosła i to również będzie ulgą dla wielu gospodarstw u nas w Polsce, frankowiczów, którzy pozwali bank.
Drodzy Państwo, dzisiaj przed nagraniem rozmawiałem z Kamilem, umówiliśmy się, że ten odcinek nie będzie długi, ponieważ za chwilę lecimy obaj, prawda, na piknik rodzinny społeczności Życie bez kredytu. A ty gadasz i gadasz, no.
Nie będę, nie będę, ale trochę trzeba jednak powiedzieć, co się działo w ostatnim tygodniu. Natomiast absolutnie zapraszamy. Zaraz będziecie mogli na naszych social mediach, na YouTubie, na Facebooku czy na Instagramie również dziewczyny będą prowadziły na pewno relacje. Będzie bardzo dużo zabaw sportowych, gier, konkursów, będą eksperci, będą też podpisywanie książek, banksterzy, jak i mojej skromnej osoby życie, Droga do życia bez kredytu, historie prawdziwe. Będzie wielu ekspertów również z fizjoterapii, z trenerów personalnych, joga, dietetyk itd., itd., po to, aby porozmawiać z ludźmi, jak można faktycznie żyć zdrowo, bez kredytu, ale też i mając wsparcie innych osób, będą konkursy z nagrodami. Także zapraszam serdecznie do obserwowania tego, co się będzie dzisiaj działo jeszcze w drugiej części właśnie naszego pikniku.
A Katarzyna Urbańska już tam jest, wspólnie z dziećmi, już się bawią, już grają, już szaleją. A ja tymczasem mam przyjemność zaprosić Państwa do obejrzenia fragmentów jej najnowszego odcinka programu Okiem byłej Frankowiczki.
Członkowie społeczności Życia Bez Kredytu to potężna grupa wsparcia i w ramach tej grupy wsparcia chcemy cały czas ruszać do Was właśnie tak, żeby Was poznawać, przygotowywać dla Was coraz to ciekawsze oferty spotkań, propozycje takie, żebyśmy mogli się częściej widywać właśnie w tym świecie offline'owym, realnym, żebyśmy mogli ze sobą rozmawiać twarzą w twarz, a nie przez ekrany komputerów czy monitorów. Także bardzo Was zachęcamy do tego, żebyście wzięli udział w naszym pierwszym rodzinnym pikniku, ale jest jeszcze jedna okazja, o której nie powiedziałyśmy, okazja do świętowania.
Serio?
To są 7. urodziny społeczności Życia Bez Kredytu. Także poza tym, że oczywiście będzie mnóstwo atrakcji w ramach prawomocnych pomocnych, bo taka też będzie idea tego pikniku, żeby prawomocni się poznali, poczuli właśnie te takie zaplecze społeczności, które cały czas było z nimi, to chcemy też świętować 7. urodziny społeczności Życia Bez Kredytu.
Tak, także będziemy wznosić na pewno toast, żebyśmy tutaj byli kolejne 7 lat i Was wspierali. Tak, miejmy nadzieję, że będziecie z nami cały ten czas.
A przed nami kolejny stały punkt programu, tak można powiedzieć, czyli kolejne prawomocne wyroki, kolejne unieważnienia umów frankowych. Alior to ciekawy bank, prawda?
Tak.
Jak to się stało, co się udało? Opowiadaj.
Kredyt mega hipoteka. Oczywiście bank, jak kilka innych takich pomniejszych, które udzielały tych kredytów na tamten czas. Wiadomo, że akurat Alior to ma duże problemy z innego powodu, z powodu tego, że nie zwracał pieniędzy z tytułu prowizji za wcześniej spłacone kredyty, o czym również TSUE tutaj zdecydował. Natomiast no wiadomo, że jeżeli ktoś udzielał kredytu i tak jak wielokrotnie już powtarzam, jest mnóstwo takich banków, które udzielały mało kredytów frankowych, no to mimo tego, że one udzielały tych kredytów w niewielkim stopniu, to również nie znaczy, że one były legalne. Dlatego też tu przykład jest Aliora, który również umowa była nieważna, jak i też innych kredytów tego typu. Proszę, żeby jakby cały czas nie tracić z pola widzenia i zanotować, że zawsze, niezależnie od tego, jak się nazywa bank, to liczone są te wszystkie korzyści przez pryzmat klauzul abuzywnych, czyli klauzul, które w sposób rażąco niezgodne z zasadami współżycia społecznego powodują tą arbitralność w kształtowaniu świadczenia przez bank w stosunku do konsumenta. Dlatego nie ma znaczenia nazwa banku, ważne jest, jak nasi eksperci zweryfikują abuzywność poszczególnych klauzul.
No ja właśnie zapisuję to, co powiedziałeś, bo powiedziałeś, że mamy zapisać, to ja sobie zapisałem. Trzy wykrzykniki jeszcze dałem. Jest w porządku?
Jest, jest.
Drodzy Państwo, co prawda się śpieszymy na piknik, ale to nie oznacza, że zabraknie odpowiedzi na pytania internautów. Nie, oczywiście, że nie, ponieważ piszecie do nas, za co dziękujemy. I rozpoczynamy od pani Sylwii, która napisała w takiej sprawie. Jaki wpływ na powództwo ma fakt, że mieszkanie było wynajmowane przez 2,5 roku?
Pani Sylwio, nie ma to żadnego znaczenia, dlatego że konsumentem jest osoba, która zawiera czynność prawną bez związku z własną działalnością gospodarczą czy też zawodową. Natomiast nie wpisuje się w działalność gospodarczą bądź zawodową wynajem mieszkania. Ponadto sąd bada dzień zawarcia umowy i wszystkie skutki z tym związane. Wobec tego taka umowa jest nieważna od samego początku z mocy prawa na korzyść konsumenta, zgodnie z uchwałą 3 CZP 6/21 Sądu Najwyższego, jak i też po prostu przepisami prawa. I dlatego też późniejsze okoliczności związane z wynajmem, czy w ogóle jakimkolwiek innymi losami tej nieruchomości nie mają żadnego znaczenia, dlatego że sąd bada to, czy na dzień zawarcia umowa była nieważna, a jeżeli tak, no to wyciąga z tego konsekwencje i jak wiemy teorię dwóch kondykcji.
Przechodzimy do pytania pana Igora, który chyba zaczął niedawno oglądać nasz program, ponieważ jego pytanie jest następujące. Jakie dokumenty są potrzebne do złożenia pozwu? Czy macie prawomocne wyroki? Jeżeli tak, to ile?
No tak, no widać, że lepiej późno niż wcale i nie ma tutaj żadnego problemu.
No tak, widać.
Oczywiście odpowiem ponownie na te pytania. Mamy bardzo dużą ilość wyroków prawomocnych. Możecie Państwo wszyscy sprawdzić to na naszych social mediach, dlatego zachęcam do lajkowania naszych wszystkich profili, które posiadamy na Facebooku. Również do lajkowania i oglądania naszych programów, gdzie również na bieżąco, chociażby w cyklu Wygrani Frankowicze, możecie poznać osoby, które prawomocnie wygrały. No ale to, co jest najważniejsze, na blogu mamy również wyszukiwarkę wyroków, możecie swój bank sprawdzić i swój bank zweryfikować pod kątem tego, ile już mamy wyroków z danym bankiem, jak i też na stronę moją, jak wygrywamy, gdzie też krok po kroku umieszczamy coraz to większą liczbę prawomocnych wyroków. Także zachęcam, jest mnóstwo informacji, może Pan się dowiedzieć wszystkiego odnośnie konkretnego banku. A co do dokumentów, no to tutaj nie ma jakiejś wielkiej ilości potrzebnych dokumentów. Przede wszystkim potrzebujemy umowę kredytową, aneksy, jeżeli były zawierane, następnie ewentualnie regulaminy, jeżeli też konsument jest w posiadaniu, choć wiem, że to bardzo rzadko się działo, raczej bank nie udostępniał tych regulaminów, jak to twierdzi w procesie sądowym każdy pełnomocnik banku, że one były dostępne na stronie internetowej, to tak jakby na stronie internetowej nie mogły się zmieniać dokumenty.
Wobec tego to są te dokumenty potrzebne. Oczywiście my przygotujemy wniosek o wydanie historii spłat. Tu przypomnę, że dwa banki, mBank i Millennium, mają taką użyteczność swojej bankowości elektronicznej, gdzie można, posiadając odpowiednią instrukcję, wysyłamy taką instrukcję, samemu pobrać we własnym zakresie historię spłat i zmianę oprocentowania. Wobec tego no tutaj w przypadku tych dwóch banków w zasadzie od ręki możemy już przygotować analizy do pozwu, a w przypadku innych banków po prostu trzeba złożyć wniosek i poczekać tam do miesiąca na wydanie takiego zaświadczenia. Oczywiście przygotowujemy reklamacje, różnego typu oświadczenia, ale to już wszystko dzieje się po zawarciu umowy, po tym jak decydujemy się, co w danej sprawie będzie potrzebne do tego, aby skutecznie rozpocząć, no i później oczywiście zakończyć teorią dwóch kondykcji, czyli unieważnieniem, stwierdzeniem nieważności umowy te postępowanie sądowe.
I niczego nie trzeba konsultować z lekarzem lub farmaceutą. <laughs> Drodzy Państwo, przechodzimy do Pani Beaty. Pani Beata, jak się okazuje, nie jest zadowolona ze swojej kancelarii. Pani Beato, nie Pani jedyna. Co powinnam zrobić, aby przejść do Was?
No tak, Zbyszek ma rację, no nie pani jedyna. To wszystko zależy od tego, z jakiego powodu jest pani niezadowolona, bo są różne okoliczności. Są takie, w których możemy pomóc, są takie, w których niestety nie możemy pomóc, chociaż tych drugich jest dużo mniej. Natomiast no tutaj nie ma żadnego innego wyboru, po prostu proszę o kontakt, proszę wysłać dokumenty, opisać swoją sytuację i wtedy indywidualnie odpowiemy. No niestety inaczej nie można generalnie tego uczynić, po prostu trzeba porozmawiać, dowiedzieć się o szczegółach tego pani niezadowolenia, no i czy też ewentualnie jak można w tym zakresie pomóc, na jakim etapie jest sprawa. Ostatnio nawet zgłaszało się do nas klienci już tylko z napisaniem skargi kasacyjnej, czy też wprowadzeniem sprawy już jedynie w drugiej instancji, no wtedy się bardzo mało da zrobić, no bo proszę pamiętać, że i to jest najważniejsze, że w pierwszej instancji możemy jeszcze czynnie uczestniczyć w tym procesie, rozszerzając powództwo, składając pisma procesowe, również przedstawiając to stanowisko czy materiał dowodowy. No w drugiej instancji niestety tego już co do zasady zrobić nie można. Wobec tego najłatwiej jest nam pomagać w sytuacji, kiedy sprawa jeszcze jest na etapie pierwszej instancji.
I koniecznie namawiamy, zachęcamy, prosimy, żebyście odwiedzali nasze social media, czyli Facebook, YouTube, Instagram. Lajkujcie, komentujcie, polecajcie, szerujcie. Będziemy Wam za to ogromnie wdzięczni.
Jak to mówi kolega mego syna, poproszę o łapkę w górę.
Drodzy Państwo, i to wszystko na dzisiaj, w dzisiejszym odcinku. Śpieszymy już na piknik, a Państwu życzymy udanej reszty niedzieli. Do zobaczenia za tydzień o 12:00 punktualnie, jak zawsze.
Pozdrawiam serdecznie, do widzenia.
Idziemy na piknik! Yeah! Kamil chyba nie idzie.